Szanowni Państwo, prawda, że nasi żołnierze, żołnierze Wojska Polskiego pięknie się prezentują, są profesjonalni, służą naszej ojczyźnie, służą Polsce i Polakom. W kolejną rocznicę zwycięstwa w Bitwie Warszawskiej, zwycięstwa w 1920 roku, zwycięstwa nad bolszewikami, nad Rosją bolszewicką, odbędą się obchody Dnia Wojska Polskiego. W tym roku obchody Dnia Wojska Polskiego będą odbywały się pod hasłem „Zostań żołnierzem Rzeczypospolitej”. Ministerstwo Obrony Narodowej poprzez festyny stara się przedstawić profesjonalizm żołnierzy Wojska Polskiego, stara się także, aby zachęcić wszystkich tych, którzy jeszcze zastanawiają się nad swoją przyszłością, żeby wstępowali do Wojska Polskiego. Oprócz Warszawy atrakcje związane właśnie z pokazem umiejętności wojskowych, sprzętu wojskowego będą zorganizowane na 30 festynach w wielu miejscowościach naszego kraju. Na przykład w Kolnie, w Kobylinie, w Teresinie. Mieszkańców okolic Warszawy serdecznie zapraszam 14 sierpnia do Ossowa, czyli na miejsce, na którym toczyły się walki w 1920 roku. O godzinie 21 przy krzyżu upamiętniającym miejsce, w którym poległ bohaterski ksiądz Ignacy Skorupko, odbędzie się apel z udziałem oczywiście żołnierzy Wojska Polskiego. O godzinie 19 na cmentarzu Powązkowskim przy kwaterze żołnierzy, którzy polegli w Bitwie Warszawskiej, odbędzie się uroczysty capstrzyk. 15 sierpnia tu w tym miejscu na placu Marszałka Piłsudskiego o godzinie 12 odbędzie się uroczysta zmiana wart. W Warszawie również odbędą się 15 sierpnia pikniki na placu Piłsudskiego, przy Muzeum Wojska Polskiego oraz na Stadionie Narodowym. Podczas pikników będzie można zapoznać się ze sprzętem, którym dysponują żołnierze Wojska Polskiego, będzie można porozmawiać z żołnierzami Wojska Polskiego. Będą także czynne, otwarte, mobilne punkty szczepień. Będzie także możliwość skosztowania kuchni, produktów kuchni wojskowej. Serdecznie zapraszam do udziału w piknikach. Zapraszam do tego, żeby porozmawiać z żołnierzami. Zapraszam do tego, żebyśmy wspólnie, jako wspólnota narodowa, odczuwali dumę z tego, jaką postawę przybierali nasi przodkowie, żebyśmy wspólnie odczuwali dumę z tego, że Ta spuścizna historyczna jest cechą, wokół której kształtowane są postawy dzisiejszych żołnierzy Wojska Polskiego. Oprócz festynów także w tym roku organizujemy dwa kolejne przedsięwzięcia. Po pierwsze, to jest plenerowe kino wojskowe już od lipca. W różnych miejscowościach naszego kraju będą wyświetlane filmy o tematyce wojennej, o tematyce wojskowej, a także konkurs Mur ale Historia Wojska Polskiego, czyli malujemy murale, których tematyką są bitwy stoczone przez żołnierzy Wojska Polskiego, których tematyką są postacie dowódców, wybitnych dowódców Wojska Polskiego na przestrzeni wieków, którzy strzegli bezpieczeństwa naszej ojczyzny, którzy strzegli niepodległości Najjaśniejszej Rzeczypospolitej Polskiej. Proszę Państwa, serdecznie zapraszam do tego, żeby 15 i 14 sierpnia, żebyśmy wspólnie obchodzili Dzień Wojska Polskiego, żebyśmy się spotkali na festynach zorganizowanych pod hasłem Zostań żołnierzem Rzeczypospolitej. Zapraszam i dziękuję.